Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy na g4skinsie. I co? Dawno nas tu nie było. A, że jeszcze bym zapomniał. Zostawcie suba z dzwonkiem, lajka pod filmem oraz jeżeli chcecie, to jeszcze jakieś giveaway będą. Ale możecie pisać jakieś miłe komentarze, to zawsze zachęca do wstawienia większej ilości filmów i produkcji dla was właśnie tych filmów. Używajcie mojego kodu, który już wam tutaj, czekajcie, już wam tutaj zaprezentuję. Był chyba tak? Tak, Matjus. Ale jeszcze, żeby się upewnić, bo sam już nie pamiętam. Sprawdzę. A, nie mam nawet. To przy was tutaj zaprezentuję. Już wam tutaj prezentuję. Proszę, niech będzie taki. Rozumiem, stwórz kod. No i macie, wpisujcie, tutaj macie Matjus10. Wpisujcie, on daje 5% bonusu do wpłaty oraz przy pierwszej wpłacie, jeżeli pierwszy raz używacie kogoś kodu, dostajecie darmową skrzynkę. Totalnie za darmo. Dostajecie właśnie taką skrzynkę za złoty 60, no, w której no, słabe rzeczy macie, no ale macie, tak? Za darmo zawsze. Ja bym przynajmniej szyją. Zobaczcie, testowe otwarcie sobie weźmiemy. Zobaczcie. Mamy takiego gloczka. No i macie złoty 24 w kieszeni za darmo, więc ja myślę, że to idealna opcja, żeby wbić tutaj na G4 Skinsa. Dobra. Co? Mamy walutę, 250 tych przed dostałem, tylko 5 zł doładowałem. Ze względu na to, że właśnie z tych 5 zł będziemy starali się cokolwiek w sumie zrobić, bo zawsze dążymy do kosy, no ale z tą kosą to można powiedzieć, że trochę ciężko jest, nie? Więc właśnie będziemy próbowali coś z tym tak czy tak zrobić. Tutaj spełnij wymagania, przez cały czas mi piszą. Dobra, no za chwilę coś tam powinniśmy ogarnąć, ale to poza odcinkiem ogarnę. Dobra. Dobra. Macie tutaj update, event, który w ogóle trwa 46 dni aż, więc tutaj naprawdę jest bardzo dużo. Macie jakieś karty. Ja mam 250, więc nic niestety z tym nie mogę zrobić, bo od 500 dopiero można. No macie tutaj jakieś karty. Tutaj macie generator, który chyba właśnie był od 200, od 500 tych gemów, tak. Czekaj. Nie, no tak, od 500. I co, macie tutaj karty, klikacie, bierzecie skina, generator, wpłacacie wszystkie gemy albo ile chcecie i wylosuję wam z tej skrzynki skina. No i oczywiście ranking, wpłacacie ileś tam gemów, no i macie jakieś tam miejsce w rankingu, w zależności od tego, jak wam tam pozycja się ustatkuje. No dobra. <clears throat> Zacznijmy jak zawsze, najtańsza skrzynka. Ogólnie tutaj na G4 Skinsie jeszcze trybów aż tak dużo nie ma, więc słabo jest trochę. No i też słabo jest to, że się trochę czeka na te boty, aż w końcu dołączą. No ale dobra, no, jak przegramy tą bitwę, mamy jeszcze 4 zł 26 groszy.
No i dobra, no zobaczymy. Jeżeli zacznie oddawać na G4 Skinsie, to będziemy wpłacali tutaj, no. To wszystko zależy od tego odcinka. No, pierwsza bitwa i przegrana, niestety. Niestety, niestety, niestety. 4 zł było do wygrania. Jak na nasz budżet to w sumie można powiedzieć, że naprawdę dużo. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz. Tutaj jeszcze dostaliśmy cashbacka w postaci skina za 4 grosze. No i co, no spróbujemy cokolwiek z tego zrobić. Ten może odcinek może być bardzo krótki, bo już teraz nawet widzicie, że już mam tylko 2,70, jak tą bitwę przegramy. W zależności, czy mi odda, czy nie, ten odcinek będzie wymierzony długościowo. No i kolejną bitwę niestety przegrywamy. No niezbyt na razie tutaj nam coś się ukazuje, no. Mamy już 2,70 tylko, no i kurde. Jeżeli teraz bitwę przegramy, to będzie koniec odcinka. <laughs> Więc no kurde, się niezbyt fajnie zrobiło. Mamy 2,74. No dobra, no to na swipe'a nas nie stać, to robimy na Goldsona. Goldstone, 4 osoby, stwórz bitwę, no. Szkoda jakbyśmy przegrali wszystkie bitwy, tak jakby. Jakbyśmy przegrali wszystkie bitwy. No ale czasami tak w życiu jest, no. Goldson, no proszę, daj mi coś, daj mi coś, co pozwoli mi jednak wygrać i jeszcze coś da radę zrobić z tego. No nie, niestety. Na pewno to przegrywamy, bitwa chujowa. No i tyle, no co mam do gadania. No nic nie mam do gadania, bo gówno dostałem i już w sumie nic z tego nie zrobimy, no. Jakieś tutaj można widzów skrzynki otworzyć. Nawet tych skrzynek nie znam, otwieram to po prostu. Nie patrząc na to, co to w ogóle w tej skrzynce się znajduje. Aha, bo to jest albo gówno, albo dobre. Aha. Dobra, no 1% na MK, reszta gówno. Dobra. Szybko sobie tu jeszcze coś tam porobimy. Pyk, szybko pomijaj, bo tu i tak pewnie gówno dropnie, no właśnie. I ostatni skinek jakiś, dobra, też shadow jakiś, no. No i dobra, no na tym kończymy odcinek. No nic nam nie dropło. Smutno, ale to tylko 5 zł, przeżyję. Chociaż te 5 zł to zawsze jest coś. Dobra, otworzymy to jeszcze dwa razy, bo mogę. No niestety nic nam tutaj zbytnio nie dropło. W ogóle co to jest za MK? No, 40 groszy kosztuje. Super. W ogóle nie wiem, po co ja to otwieram. Dobra, no to nie będę przedłużał. Siema.